Druga tegoroczna kolejka nie przyniosła żadnej zmiany lidera. Ale czy można powiedzieć, że była nudna? Absolutnie nie. Przekonacie się o tym, oglądając dalszą część magazynu. Zresztą niech przemówi obraz i ta krótka kompilacja kilku niesamowitych trafień. W jedynym sobotnim meczu trzeciej ligi P K S Bigos pokonał Wabank. Trudno mówić tu o niespodziance, bowiem ekipa bankowców pozostaje bez punktów i wyprzedza w tabeli tylko Patataję. Bohaterem wśród kapuścianek został Bartłomiej Czarnota, autor obydwu bramek strzelonych po przerwie. Mecz bez większej historii.
Nuda. Nic się nie dzieje, proszę pana.
Te słowa inżyniera Mamonia teoretycznie pasowałyby także do meczu Obi z Plagą Szczurów. Teoretycznie, bo wskazuje na to bezbramkowy wynik. Jednak w gruncie rzeczy było to niezłe spotkanie, z całkiem sporą liczbą podbramkowych spięć. Zabrakło skuteczności, a czasami po prostu odrobiny szczęścia. Na ten wynik na pewno narzekać nie będzie Bilenium, które miało okazję wysforować się na samodzielne prowadzenie. Czy tę okazję wykorzystało? Owszem. Jednak droga była wyboista, jak w piosence Wojciecha Młynarskiego. Walcem, który ją wyrównał, był oczywiście Dawid Kurkiewicz. Kurkiewicz, będący bohaterem Bilenium?
A było, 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 było!
Do dziewiętnastej minuty utrzymywał się wynik bezbramkowy. Pewnie przed meczem gracze czwartego piętra nieruchomości braliby taki rezultat w ciemno. Jednak w końcówce nie starczyło sił. Pierwszy gol kompletnie rozmontował team Łukasza Łukawskiego. Potem poszło już gładko. Kurkiewicz dorzucił jeszcze trzy trafienia i informatycy wygrali cztery do zera. W dobrej formie jest Posesja. Drużyna Artura Bogaja pokonała G K S Abramów trzy do zera, a wszystkie trzy trafienia zapisał na swoim koncie Dariusz Wojciechowski. To jednak efekt dobrej pracy wykonanej przez cały zespół, między innymi przez czujnego między słupkami Bogaja. Abramów nie przeszedł obok meczu, jednak tym razem team Szymona Kuli musiał uznać wyższość rywala, a sam Kula w końcówce sprokurował rzut karny. Na zwycięski szlak powraca Sokół, który podobnie jak Świeżaki dobrze rozpoczął sezon, ale później było znacznie gorzej. Od niedzieli obie drużyny nie jadą już na tym samym wózku. Zespół Marcina Piądły wygrał pięć do zera, a hat-trickiem popisał się Kamil Barczyński. Warto odnotować także ładne trafienie Roberta Wawera. Świeżaki w dwóch pierwszych meczach nie straciły bramki, by w kolejnych trzech stracić bagatela trzynaście. Przedziwna metamorfoza.
Jestem doktor Jekyll, raz mister Hyde.
Jeszcze gorzej w defensywie radzą sobie Patataje, które tydzień temu otrzymały jedenastobramkowy bagaż od Billennium, a w ostatni weekend kolejnych siedem goli od Technischools. Co ciekawe, przy stanie zero do czterech Patataje na chwilę przebudziły się, strzelając dwie bramki. Była też okazja na gola kontaktowego, ale zamiast tego po chwili Technischools podwyższyło swoje prowadzenie. Kolejne trzy trafienia do swojego dorobku dorzucił Jakub Leszcz. Kapital Nieruchomości prowadził jeden do zera w meczu z Midasem po strzale Daniela Misztala. Tuż przed przerwą wyrównał Michał Muda. Druga połowa należała do ekipy Wojciecha Kowalskiego. Dwie bramki Łukasza Bedlińskiego, a potem jeszcze kropka nad i w wykonaniu Konrada Lisa. Obie drużyny należą do średniaków ligowej tabeli. Aż sześć drużyn zagrało w tej kolejce na zero z tyłu. W oczy rzuca się bezbramkowy remis Plagi Szczurów z Obi, a dla przeciwwagi kanonada w starciu Patataje Technischools. Na prowadzeniu Billennium, które zyskało dwa oczka przewagi nad Obi. Daleko z przodu wśród strzelców Dawid Kurkiewicz, który przebił już barierę dwudziestu goli. W niedzielę dwukrotnie na parkiet hali U M wychodzili zawodnicy aresztu śledczego. Najpierw odrabiali zaległość z czwartej kolejki. Mecz z You Can Dance mógł się podobać. Był prowadzony w dobrym tempie, na dużej intensywności i nie brakowało soczystych uderzeń z obu stron. Ciut skuteczniejsi okazali się tancerze, którzy wykorzystali osłabienia po stronie śledczych. Łupem bramkowym podzielili się Krzysztof Jarnicki, hat-trick i Artur Kozak, dublet. Po tej porażce gracze aresztu byli zdeterminowani, by zapunktować w meczu z Malagenią. Ale jak to uczynić bez swojego najlepszego strzelca Przemysława Wójciuka? Potrzebny jest na pewno łut szczęścia. Malagenia prowadziła jeden do zera po golu Gabriela Parady. Wyrównał najsprytniejszy w podbramkowym zamieszaniu Mateusz Bartoszek. Malagenia miała multum okazji, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale wszystkie koncertowo zmarnowała, mocno zmniejszając swoje szanse na grupę mistrzowską. Nie zatrzymuje się Matgeo, które po remisie na inaugurację jeszcze na starej hali, potem wygrało pięć kolejnych spotkań. W ten weekend lider ograł niedysponowanych dwa do zera. Wynik w szóstej minucie otworzył Michał Walczak, a podwyższył w drugiej części Mateusz Rewerski. To już trzecie z rzędu zwycięstwo Matgeo do zera. Marmota rozpoczęła mecz Zrobimy Marketing pechowo. Rafał Brzeziński wybronił sytuację sam na sam, ale piłka spadła pod nogi Piotra Kowalczyka, a ten zaliczył bramkę samobójczą. Potem na parkiecie dominowały już świstaki, które wykorzystywały głupie błędy rywali. Marketingowcy w obydwu połowach przekroczyli limit fauli, a Piotr Stajszczak i Marcin Wojtaszek trafiali z przedłużonych rzutów karnych. Przy stanie trzy jeden dla Marmoty wynik strzałem z własnej połowy do pustej bramki ustalił Michał Łukasik. Za nami skromny weekend, rozegrano tylko cztery mecze. Matgeo jest już praktycznie pewny grupy mistrzowskiej, ale za plecami lidera niesamowity ścisk. Współliderami wśród strzelców są Mateusz Rewerski i Piotr Stajszczak.
Pierwsze zwycięstwo w sezonie zanotował Widok, który do tej pory mógł się pochwalić jedynie trzema remisami. Drużyna Łukasza Knosali ograła Aliplast dwa do zera, ale to zasługa zarówno strzelców bramek, Bartłomieja Knosali oraz Łukasza Ożgi, nawiasem mówiąc bardzo ładna bramka, jak również Krzysztofa Stachyry, który w dwa tysiące dwudziestym roku gola jeszcze nie wpuścił, a okazji ku temu było wiele. Widok może jeszcze marzyć o grupie mistrzowskiej, Aliplast już nie. Tempa nie zwalnia Togatus. Tym razem adwokaci rozgromili Golasy pięć do jednego. Choć tuż przed przerwą Krzysztof Kosowski dał swojej drużynie odrobinę nadziei, skutecznie egzekwując przedłużony rzut karny, to summa summarum wygrana lidera nie była zagrożona. Skończyło się żużlowym wynikiem pięć do jednego. W sobotni wieczór doszło do zoologicznych derbów, w których czarne koty mierzyły się z wściekłymi psami. Patrząc na składy obydwu ekip, faworyta można było upatrywać w drużynie Adama Bratkowskiego. Rywale nie mieli choćby jednego rezerwowego, co zwiastowało kłopoty. Ale Wściekłe Psy to nie jest zespół, który dobrze czuje się w ataku pozycyjnym, spychając przeciwnika do defensywy. Widać to było jak na dłoni. Po pierwszej bezbramkowej połowie, w drugiej Filip Zieliński trafił na jeden do zera, a wynik w dwudziestej czwartej minucie ustalił Dominik Sieńko. A zatem górą koty. K S Ruta zlała Padbud bez litości. Co ciekawe, obie drużyny wyszły na parkiet bez nominalnych bramkarzy. W tę rolę z konieczności wcielali się Grzegorz Kutrzepa i Piotr Sawicz. Tylko ten drugi będzie wspominał niedzielne starcie pozytywnie. Jego drużyna wygrała siedem do jednego, a on miał swój udział przy pierwszej bramce, zdobytej przez Andrija Szeremetę. Ten gol rozwiązał worek. Potem trafiali Damian Bilski i Paweł Gryta, a po przerwie podopieczni Krzysztofa Grabowskiego dorzucili jeszcze cztery bramki. Trzeba jednak wspomnieć o tym, że druga odsłona zaczęła się od bramki Radosława Kiełbowicza i przez krótką chwilę można było sądzić, że Padbud ruszy do odrabiania strat. Nic z tego. Szósty mecz i szósta porażka. Kancelaria Eurolege póki co nie jest w stanie urwać swoich pierwszych punktów w sezonie. W niedzielę drużyna Pawła Godzwona zanotowała kolejną minimalną porażkę, tym razem z Perłą. Na dwie bramki Michała Nurzyńskiego odpowiedzieć zdołał Emil Karman. Tym razem był czas na poszukanie trafienia na wagę punktu, ale Perła dobrze się broniła. W ten weekend w pierwszej lidze bez remisów. Strzelecki popis K S Ruty to obok cennego zwycięstwa Czarnych Kotów najważniejsze wydarzenie weekendu. Prowadzi Togatus. Jego formę w najbliższej kolejce sprawdzi trzecia w tabeli Perła, mająca w składzie lidera klasyfikacji strzelców, Michała Nurzyńskiego. Cóż to była za kolejka w Ekstralidze? Niemal wszystkie mecze trzymały w napięciu do samego końca. Zaczęło się od rywalizacji Up Energy z Tifosi. Do przerwy na prowadzeniu byli ci pierwsi, ale Tifosi potrzebowało niecałej minuty po zmianie stron, by zdobyć dwa gole. Napór Tifosi trwał i w dwudziestej minucie zrobiło się już pięć do jednego. Wydawało się, że jest po zawodach. Up Energy broni nie złożyło. Tomasz Wnuk, a potem dwukrotnie Damian Dęga trafiali do bramki Pawła Michalskiego i na minutę przed końcem spotkania Up Energy potrzebowało bramki do wyrównania.
Nie udało się, ale kibice zgromadzeni na trybunach otrzymali zastrzyk dużych emocji. Wszyscy czekali jednak przede wszystkim na starcie Poker Teamu z Adampol Teamem. W poprzednich sezonach w pojedynkach tych rozstrzygały się losy mistrzostwa. Mecz lepiej rozpoczął się dla Świdniczan, którzy wyszli na prowadzenie po strzale Krystiana Jocia i pechowej interwencji Przemysława Hajkowskiego. Poker długo próbował przykręcić śrubę, aż w końcu zrobił to w jedenastej minucie, kiedy to kapitalne bramki zdobyli Piotr Baran i z rzutu wolnego Paweł Bielak. Poker nie utrzymał jednak prowadzenia do końca pierwszej połowy. Arcyważnego gola na kilkanaście sekund przed syreną strzelił Mateusz Kowalewski. Druga połowa? Sporo okazji z obydwu stron, ale na bramki poczekaliśmy aż do końcówki. W dwudziestej trzeciej minucie kontratak Adampolu zakończył się asystą Pawła Ulicznego do Pawła Jabłońskiego. Poker nie miał już nic do stracenia i zdecydował się na manewr z wycofanym bramkarzem. Pierwsza akcja zakończyła się fatalnie z perspektywy karcianych. Złe podanie Bielaka wykorzystał Jabłoński, trafiając na cztery dwa. Po meczu? Nic z tych rzeczy. Po chwili poker się poprawił, a do siatki po asyście Piotra Barana trafił Michał Bloch. W ostatnich sekundach obaj panowie mieli na nodze piłki meczowe na wagę remisu. Baranowi zabrakło koncentracji, a Blocha uprzedził jeden z obrońców. Oznacza to wygraną Adampolu, który wciąż ma komplet punktów. Kolejne ekipy Ekstraligi postanowiły nie zaniżać poziomu zaserwowanego przez poprzedników. Ale Taxi błyskawicznie wyszło na prowadzenie w meczu z Sabiksem, ale potem to drużyna w biało-zielonych strojach doszła do głosu, zdobywając trzy kolejne gole. W końcówce pierwszej połowy tryb turbo włączył Wojciech Czernicki. Najpierw zniwelował straty, a potem po przerwie zdobył szybko kolejne dwa gole, a potem jeszcze jednego na pięć cztery. Kanonada się rozkręcała. Od stanu pięć cztery dla taksówkarzy trzy bramki z rzędu strzelił Sabix. To jednak nie koniec. Czernicki strzelił swojego piątego gola, wykorzystując przedłużony rzut karny. Kolejny przedłużony rzut karny został zmarnowany przez Tomasza Bronikowskiego. Niewykorzystana okazja się zemściła. Sebastian Sztejno dziubnął piłkę do siatki przed Michałem Pyciem. I to nadal nie koniec, bo Czernicki miał jeszcze swoją szansę, ale i on zmarnował strzał z dziesiątego metra.
No dobra, ile tam wyszło?
osiem sześć dla Sabiksu. W nurt meczów obfitych w emocje i bramki wpisało się także starcie dywanów Łuszczów z czarnymi. Do przerwy nic nie zapowiadało jednak dramatycznego przebiegu. Czarnym wychodziło prawie wszystko i prowadzili cztery do zera. Debiut nowych strojów rywalom postanowił popsuć jednak Bartłomiej Barwiak. Po jego trzech bramkach zrobiło się nerwowo. Co ciekawe, pierwszą i drugą dzieliło raptem kilkanaście sekund i strzał w słupek czarnych. Sprawy w swoje ręce wziął więc Jakub Szymala i huknął tak, że nie było co zbierać. Ale i Barwiak nie powiedział swojego ostatniego słowa. W dwudziestej pierwszej minucie strzelił bramkę kontaktową, a w dwudziestej drugiej minucie zmarnował przedłużony rzut karny. To był kluczowy moment. Szymala dołożył kolejne dwa gole i nawet bramka Adama Słowika z dwudziestej czwartej minuty niczego już nie mogła zmienić.
No dobra, ile tam wyszło?
siedem pięć dla czarnych. Wielkiej strzelaniny nie było w starciu Git Teamu z Politechniką Lubelską, ale gitowcy mieli chrapkę na sprawienie kolejnej niespodzianki. I prawie im się udało. Prowadzili jeden do zera po bramce Pawła Osoby. Do wyrównania doprowadził Marcin Borówka, a o losach meczu przesądziła sytuacja z dwudziestej minuty. Faul Pawła Błożenckiego na Franciszku Futrzyńskim oznaczał rzut karny, a tej okazji nie zmarnował Tomasz Kisiel.
W niedzielę awansem zagrały drużyny Poker Teamu i Mur. Jedni i drudzy na dużym musiku. Mur znalazł się przecież w strefie spadkowej, a Karciani po dwóch kolejnych porażkach mocno zniwelowali swoje szanse na obronę tytułu. W pierwszej połowie do siatki trafiali Jarosław Walenciuk i Michał Bloch. Gra była niezła, ale wszystko co najciekawsze czekało nas po zmianie stron. W dziewiętnastej minucie znów Przemysława Hajkowskiego pokonał Walenciuk, ale Mur nie nacieszyło się prowadzeniem zbyt długo. Riposta Erwina Sobiecha była cięta. W dwudziestej drugiej minucie popularny Edzio trafił po raz drugi. Szala zwycięstwa przechyliła się w stronę Poker Teamu. Wtedy jednak prawdziwą petardę odpalił Marcin Urban. Cóż można powiedzieć? Chapeau bas. Kluczowe do losów meczu okazało się inne zdarzenie. W ostatnich sekundach zupełnie niepotrzebny faul na Michale Blochu popełnił Rafał Stępień. Piłkę na dziesiątym metrze ustawił Erwin Sobiech i z pomocą poprzeczki dał swojej drużynie zwycięstwo cztery trzy, samemu kompletując hat-tricka. Z trendu tej kolejki wyłamało się tylko jedno spotkanie. Naszpikowany graczami A Z S-u Luxiony zespół Nextbetu nie dał żadnych szans Bosko. Wprawdzie do przerwy było tylko jeden do zera, a więcej okazji strzeleckich miało Bosko, to jednak po zmianie stron rządził i dzielił Nextbet. Jakub Wankiewicz skończył mecz z hat-trickiem, a swoje bramki strzelali również Hubert Poleszak, Piotr Wójcik, Piotr Stalęga i wreszcie Mateusz Wrzyszcz. Bosko znalazło się w bezpośrednim kontakcie ze strefą spadkową. Nextbet? Powrót na zwycięską ścieżkę i bardzo udany debiut Adriana Parzyszka między słupkami. Co ciekawe, to już czwarty golkiper w tej drużynie w tym sezonie. Wygrana siedem do zera Nextbetu to jedyny ekstraligowy mecz minionego weekendu, który nie dostarczył nam zbyt dużych emocji. Oby więcej takich kolejek. Na czele pozostają Czarni, ale za ich plecami czai się Politechnika, a podium uzupełnia mający komplet punktów Adampol. Na przeciwległym biegunie dywany Łuszczów, które nie mają punktów, ale mają lidera klasyfikacji strzelców. Po takich emocjach nie możemy się już doczekać siódmej kolejki. Na szczęście nie będziemy musieli czekać zbyt długo. Spotkania takie jak Mur Adampol, Poker Politechnika czy Nextbet Sabix powinny zadowolić najwybredniejszych kibiców. W niższych ligach także nie zabraknie kluczowych meczów. Widzimy się już dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego stycznia, a w kolejnym odcinku czterech sekund słyszymy się jak zwykle za tydzień.